To jest taka kropka nad i, którą stawiamy w tym roku, po kilku latach zajmowania się bardzo intensywnie Wilhelmem von Blandowskim i tym, co po sobie pozostawił, przybliżaniu jego życia i tego, co osiągnął w Australii oraz w Gliwicach jako fotograf. Tablica zawiśnie w Gliwicach przy ulicy Bankowej, na kamienicy, która kiedyś należała do rodziny Blandowskiego, w której on również i jego rodzina, czyli mama i siostra, mieszkali i w którym prowadził najpierw na parterze, a później na piętrze swoje studio fotograficzne. Przez krótki czas, ale jednak prowadził i z tego studia fotograficznego do dzisiaj w zbiorach mamy dwa albumy z ponad tysiącem zdjęć, które uważamy za bardzo dobre i świadczące o tym, że, foto, że również fotografem Blandowski był bardzo dobrym. Stąd też traktujemy go w pewnym sensie jako takiego patrona gliwickich fotografów i całego środowiska, które później już po czterdziestym piątym roku e, urosło w Gliwicach e, bardzo wysoko i wydało z siebie dwie wybitne osobowości, jaką była Zofia Rydet i Jerzy Lewczyński. Oczywiście w, myślę, że to dla muzeum jest ważna chwila, również z tego względu, że no, wieńczymy ten wielki projekt, ale też pokazujemy tablicę, która jest swoim rodzajem też dziełem sztuki. Zamówiliśmy ją u pana profesora Krzysztofa Nitscha, który oczywiście jest w Gliwicach znany z wielu swoich realizacji, ale tą tablicę uznajemy też troszeczkę za dzieło wspólne, ponieważ no, wielokrotnie dyskutowaliśmy z profesorem, jak ma ta tablica wyglądać, który wariant projektu, który on proponował, jest najlepszy i wydaje mi się, że to wprowadzenie też rzeźbiarza w, w życie Blandowskiego było bardzo owocne, ponieważ ono się odbija w tym projekcie tablicy. Jest właśnie takie wielowymiarowe, wielowątkowe, pojemne interpretacyjnie i, i znaczeniowo, więc ja jestem z tego projektu bardzo zadowolony i cieszę się, że, że w tą sobotę najbliższą go pokażemy Gliwiczanom, których zresztą wszystkich bardzo gorąco zapraszam, ponieważ impreza odsłonięcia nie będzie wielką, pompatyczną uroczystością. To jest impreza ludzi, wszystkich nas, dla kogoś, który dla tego miasta zapisał się naprawdę bardzo ciekawymi zgłoskami, tak? Może nie złotymi, ale na pewno intrygującymi. A po odsłonięciu pójdziemy do Willi Caro, gdzie Damian Recław, autor książki o gliwickich atelier fotograficznym Blandowskiego, wygłosi krótki odczyt i na tym zakończymy projekt Blandowski rozpoczęty w dwa tysiące dziesiątym roku.